Zadanie 20. Dane są punkty M o współrzędnych 6, 0 i N o współrzędnych 6, 8 oraz O o współrzędnych 0, 0. Tangens kąta ostrego MON jest równy. Zaznaczmy nasze punkty. M o współrzędnych 6, 0 leży na osi X. Tutaj mamy M. N ma współrzędne 6 i 8, czyli leży tutaj. I E jako O mamy początek układu współrzędnych. Rysujemy trójkąt MNO i jak widzisz, jest to trójkąt prostokątny z kątem prostym tutaj po prawej stronie. Chodzi o obliczenie tangensa kąta MON. MON to jest kąt przy wierzchołku O i chcemy obliczyć tangens tego kąta alfa. No to jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko, a z układu współrzędnych już widzisz, że ta przyprostokątna ma długość 8 do przyprostokątnej leżącej przy kącie, czyli tej o długości 6. Tangens alfa więc wynosi 8 szóstych, czyli 4 trzecie. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A.